Żartuję, nie wróciłem do tego formatu, tylko tak chciałem zażartować z początkiem, żeby udawać, że niby teraz będę tylko jadł przed kamerą i nic więcej, chociaż tytuł pewnie i tak wam zdradzi, że coś jest nie tak z początkiem. Oraz miniaturka, jeszcze nie wiem jaką dałem miniaturkę, ale tak uwzględniłem, że taki tam początek na, żeby coś tam pomieszać. Będą trochę zmiany z tym kanałem, tak stwierdziłem wczoraj i po waszych komentarzach też tak uwzględniłem. Oczywiście dziękuję za każdy komentarz, który daliście wczoraj, bardzo każdy pomógł. Oczywiście udzielę się do każdego komentarza na końcu tego materiału, więc zachęcam do oglądania do końca. I tak, stwierdziłem, że jedzenie owsianki oraz siłownia czy inne tego typu sprawy będą w tle i nie będą przerywnikami do muzyki czy coś takiego, tylko po prostu ja będę gadał. Prawdopodobnie tutaj będą pokazywane te filmiki właśnie, które dotychczas pokazywałem, kiedy była ta muzyka i jak jadłem. To jest pierwsza zmiana. Druga zmiana, rezygnuję z ciekawostek. Bo jednak to nie jest kanał o ciekawostkach. Nie to, że mi się kończą ciekawostki, bo, ich, bo jest ich bardzo dużo i pewnie długo minie, zanim mi się skończą. Natomiast po prostu stwierdziłem, że to nie jest kanał o ciekawostkach i chyba że bardzo będziecie chcieli mieć te ciekawostki, to wtedy wplączę je po temacie odcinka. Chciałbym, żeby najpierw był temat odcinka, a później, jak nie będą ciekawostki, to oczywiście sesja, sekcja komentarzy, a jak będziecie chcieli ciekawostki, no to pomiędzy tymi właśnie będzie ta sekcja ciekawostek. Po trzecie, content kanału nie będzie opierał się tylko na fitness. Przynajmniej nie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, jak ja próbowałem przez ostatnie miesiąc czy tam dwa miesiące. Oczywiście będą tego typu tematy też na moim kanale, natomiast chciałbym o, o wszystkim gadać, o wszystkim, co mam ochotę. Czyli na przykład jeżeli będę chciał gadać o, o tym, co się dzieje na świecie, to będę chciał powiedzieć. Jeżeli będę, będę chciał powiedzieć coś o świecie internetu, to też będę chciał powiedzieć. Jeżeli będzie coś związane z moim prywatnym życiem, to też będę chciał powiedzieć. Jeżeli uznam to, że mogę takie rzeczy mówić. Taki po prostu vlog o wszystkim. Mówi się, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest znaczy, że jest do niczego. A ja twierdzę, że po prostu to jest uniwersalny typ człowieka, jeżeli mówimy o człowieku. I po prostu w jakichś tam aspektach tematu mogę się wypowiedzieć. To nie znaczy, że się na tym znam, po prostu wypowiadam swoją opinię i takie, i tego typu tematy. I prawdopodobnie, tak jak wspominałem, będę chciał się mieścić w okolicach dziesięciu minut łącznie materiał. Natomiast też czuję, że często te materiały mogą być krótsze niż dziesięć minut, przez to, że wcześniej miałem tę sekcję komentarzy. Wcześniej miałem też taki długi scenariusz, to co chcę powiedzieć, więc to samo w sobie dało dziesięć minut plus. A teraz przez to, że będzie bardziej tak improwizowane, nieprzemyślane do końca, no to wydaje mi się, że nie zmieszczę w te dziesięć minut, uśredniając. Ten materiał raczej się zmieści, ponieważ jeszcze na początku gadam te rzeczy, które gadam. Natomiast chciałbym teraz przejść do tematu odcinka, czyli o, o moich wynikach badań. Jak sprawdziłem, to ostatnie wyniki badań miałem czternastego czerwca, więc takie dwa i pół miesiąca kolejne badania zrobiłem. Praktycznie wszystko jest to samo, plus cztery dodatkowe badania więcej, które nie uwzględniłem w tamtym badaniu. I jakie to są badania? Są to badania na temat glukozy, badania ogólne moczu, mikroalbuminuria oraz hemoglobina glikowana. I tak, i jak mogliście już się domyślać, są to badania typowe na cukrzycę.
I czemu stwierdziłem, że zrobię te badania? Stwierdziłem, ponieważ ja ostatnio piję bardzo dużo wody. Na początku myślałem, że to jest kwestia po prostu, że mamy ciepło i są upały, ale tak to by dużo ludzi piło tyle wody, co ja piję, bo ja piję co najmniej sześć litrów wody dziennie, a ostatnimi dniami nawet więcej. Bywały dni, że dziewięć litrów wody piłem i to tylko samej wody, plus jeszcze inne napoje. I zacząłem się martwić. Zacząłem się martwić, czy nie mam coś związane z cukrzycą. Jeżeli chodzi o objawy, to tylko miałem pragnienie picia wody. Nic poza innymi objawami, które zrobiłem materiał na temat cukrzyców, nie miałem. A i tak prewencyjnie chciałem się zbadać na ten temat. I dzisiaj zobaczycie, jakie mam wyniki w tej kwestii. Badania zrobiłem w tej samej klinice co ostatnio. Podobna godzina, nawet, nawet różnica godziny pobrania krwi, dwie minuty różnicy jest, więc widzicie, że nie było to aż tak planowane, ale udało się zrobić bardzo dokładnie i bardzo podobnie do ostatniego. No i dobra, na początku morfologia krwi. Po lewej będą wyniki sprzed dwóch miesięcy, a po prawej będą te wczorajsze. I jak widzicie właśnie po wynikach są cały czas jakieś tam wskaźniki, które nie są w normie. Na tym badaniu sprzed dwóch miesięcy, jeżeli chodzi o nie w normie, to miałem leukocyty, neurocyty, też procent neurocytów miałem za niski oraz procent limfocytów miałem za wysoki. A w tym wczorajszym badaniu jakby miałbym więcej takich wyników nie w normie. Natomiast jeżeli chodzi o leukocyty, to już mam w normie, ale natomiast mam poniżej normy erytrocyty, hemoglobina oraz hematokryt. Tego nie miałem w poprzednim badaniu, więc to mi się pogorszyło. Nie wiem, czego to jest kwestia, możecie dać znać, jeżeli wiecie. Aż tak bardzo w tej morfologii krwi nie zagłębiałem się. No ale dalej poniżej normy mam neurocyty, choć mam większe niż ostatnio, więc jestem bliżej normy. A procent poziomu neurocytów oraz limfocytów tak samo podobnie poniżej normy lub powyżej normy, chociaż są bardziej zbliżone do normy niż ostatnio, więc tutaj jest poprawa. Natomiast morfologia krwi to tak zawsze się bierze te badania, żeby sprawdzić, czy jeżeli są jakieś poniżej normy, czy powyżej normy, czy to znacznie, czy mniej znacznie, niż takie bardziej zagłębiać się w to. Dobra, teraz lecimy z badaniami hormonalnymi porównanie. I tak, jeżeli chodzi o poziom cholesterolu, to tutaj jest całkowity i tutaj widzimy, że się zwiększył, ale dalej jest właśnie w normie. Tutaj nie ma co, nie ma co tutaj przedłużać. Jeżeli chodzi o H D L, cholesterol to jest większy niż ostatnio. I tak możecie dać mi znać, czy to jest aż tak bardzo dużo, bo widzę, że jest napisane, że mężczyźni powinni mieć do czterdziestu miligramów na decylitr. Ja mam, można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent więcej tego maksimum, jeżeli chodzi o poziom hormonu H D L cholesterol. A co do L D L cholesterol, no to widzimy, że mam większy niż ostatnio, natomiast to chyba wychodzi na to, że jest lepiej, bo poniżej siedemdziesięciu to jest osób z dużym ryzykiem, jeżeli chodzi o poziom ryzyka sercowo-naczyniowego. Zwiększyłem się do tak jakby poziomu z umiarkowanym ryzykiem, natomiast dalej jest to jednak martwiąca, nie martwiąca. Dajcie znać, czy powinienem się martwić. I białko całkowite, czyli coś, co się najbardziej zdziwiłem chyba, bo tutaj mi się zmniejszyło i to jestem na granicy normy praktycznie, bo sześćdziesiąt cztery, wcześniej miałem siedemdziesiąt jeden, czyli byłem tak pomiędzy. Czym to jest spowodowane? Czytałem o tym, że to też może być powiązane z, z cukrzycą. Jak później zobaczycie, jakie mam wyniki na badania cukrzycy, to możecie mi napisać, co powinienem z tego wynieść. I witamina D trzy, to jestem zadowolony, że wzrosło, choć wiadomo, że słońca mamy dużo ostatnio, no to jeszcze bardziej wzrosło, a i tak się suplementuje. I teraz jestem prawie na połowie.
Jeżeli chodzi o zakres wartości referencyjnych. Wcześniej jak robiłem badania, to zawsze tę witamina D trzy miałem poniżej normy i to robiłem i w okresie letnim, i w okresie zimowym, i jak się suplementowałem, to i tak miałem poniżej normy, ale już od dwóch badań widzę, że jest to dobra wartość i jestem zadowolony z tego. I testosteron. Tak, widzicie właśnie te dwa i pół miesiąca temu zrobiłem badania, gdy byłem jeszcze na redukcji, ale już na końcu redukcji, ale i tak byłem na redukcji i widzicie, że miałem poniżej normy i to było pierwszy raz w życiu, kiedy miałem poniżej normy, nieznacznie, ale poniżej. A teraz można powiedzieć, że dwukrotnie więcej mam niż ostatnio, ale i tak to nie jest mój najwyższy poziom testosteronu. Jak pamiętacie, ci co oglądali poprzedni materiał, miałem wtedy w okresie masowym, w zeszłym roku na koniec grudnia miałem w, tam w okolicach dwudziestu siedmiu nanomoli na litr. Więc widzieliście, jak miałem duży poziom testosteronu i wydaje mi się, że jak teraz bym wszedł na masę, to też bym wskoczył coś koło tego właśnie poziomu. I poziom kortyzolu, to też się mocno zdziwiłem zaraz po tym białku całkowitym, aż tak mocno się zwiększyło, mimo że je więcej, mimo że dbam o sen, ale to, tak jak wspominałem, to może być też zawyżony wynik przez to, że raz, że miałem dzień wcześniej ciężki trening nóg, a dwa, nie do końca się wyspałem przed tym badaniem. I nie wiem, czy to nie jest tym spowodowane, ale ważne, że jest w normie, bo jednak jest duży rozstrzał, jeżeli chodzi o normę od trzech przecinek siedem do dziewiętnastu i cztery w tych godzinach, gdzie badałem. No ale wtedy, gdy byłem na redukcji, miałem mniejsze i to jest właśnie dziwne. Czy to jest spowodowane tym, tak jak wspominałem, ciężkim treningiem nóg dzień wcześniej oraz tym, że się nie wyspałem do końca? Wątpię, że aż tak. Może po prostu ta praca mnie ostatnio, tak jak wspominałem, mocno mnie stresuje. I ten aspekt, który dodałem, że nagrywam do Was i jest ta, takie ciśnienie na mnie, że tak powiem, że musi być daily i takie tam, to też wpływa na stres. Nie wiem, tak sobie teraz myślę. I poziom insuliny jeszcze mi się zmniejszył, to już w ogóle jeden przecinek sześć. Myślę, czym to może być spowodowane. Nie mam pojęcia. I tak jak wspominałem, jeżeli wy wiecie, chętnie przeczytam i ewentualnie zrobię coś z tym, jeżeli faktycznie jest czym się martwić. Więc reasumując, jeżeli chodzi o poziomy hormonów, jeżeli chodzi o poniżej normy czy powyżej normy, to tylko insulina. Tym razem wcześniej miałem i testosteron, i insulinę, więc są poprawy. Natomiast raczej, jeżeli patrząc na poziom kortyzolu czy białka całkowitego, to są, są gorsze wyniki według mnie niż były. Więc tak umiarkowany, zadowolony jestem. Jestem zadowolony głównie z witaminy D oraz testosteronu, że jednak jest ta poprawa i odbudowuje się po tej redukcji. Powoli, ale odbudowuje się. No i dobra, teraz badania stricte związane z cukrzycą. Badania ogólne moczu. I tutaj nie wiem za bardzo, jak mam to czytać. Mam jasno-żółty kolor moczu, to chyba jest ok. I nie do końca rozumiem, co znaczy to nie wykryto, bo jest glukoza i nie wykryto, to chyba dobrze, ale czy we wszystkim, co jest niewykryto, jest dobrze, to ja nie wiem. P H mam w normie, ciężar właściwy w normie, urobilinogen w normie, cokolwiek to znaczy, leukocyty nie wykryto dwa plus. Myślałem, że inaczej te wyniki będą wyglądać, jeżeli chodzi o ten mocz, ale skoro nie mam tutaj jakichś wykrzykników czy cokolwiek, to znaczy, że chyba aż tak źle nie jest. No i dobra, i ta mikroalbuminuria w normie, Choć patrząc na to, co jest w normie, czyli do trzydziestu miligramów na dobę, albo do dwudziestu miligramów na dobę w jednorazowej porcji, to ja mam tak jeden przecinek trzy. Czy to nie jest za mało? Dziwny ten wynik jest, patrząc co jest z boku napisane. I glukoza, czyli chyba najważniejsza wartość, jeżeli chodzi o cukrzycę. I można powiedzieć prawie, że w połowie jestem. Poniżej połowy, ale w bezpiecznej odległości poniżej i powyżej normy. Widzicie, że jest ok w tej kwestii. I ta hemoglobina glikowana, czyli te H B A jeden C, no też widzicie, że ma w normie, w procentach w normie oraz to, że w nanomolach na mol też mam w normie. I dobra, i co, reasumując te badania, są poprawy, są spadki. Rzeczy w morfologii krwi, które udało mi się naprawić, to inne czynniki tak jakby zaniedbane zostały, tak to rozumiem. Oraz w badaniu hormonalnym testosteron dwukrotnie się zwiększył. Poziom witaminy D trzy również według mnie znacząco, patrząc na to, że przez dłuższy czas mojego życia, gdzie badałem, miałem poniżej normy. I martwiąca jest ten poziom insuliny oraz to, że czemu tak kortyzol wyszedł do góry. A i te badania wydałem jakieś tam trzysta coś złotych, trzysta trzy, jakoś tak, cały ten zestaw. Byłoby więcej, ale miałem jakąś zni- zniżkę, przez co wyszło mi trzysta złotych. I czy według mnie te trzysta złotych było wyrzucone w błoto? Nie uważam tak. Ja jestem z tych, co wolę zapobiegać niż leczyć. Dla mnie najgłupsze przysłowie to jest to, że mądry Polak po szkodzie, ja jednak wolę być przed szkodą mądry. I nawet jeżeli te wyniki nie różnią się aż tak bardzo od poprzednich i nie czuję się jakoś, nie wiem, że coś mi dolega, chociaż tak jak wspominałem, jeżeli chodzi o wodę, to miałem obawy, to jednak wolę to wydać, załóżmy te trzysta złotych i mieć gło- spokojniejszą głowę, niż myśleć to, że a, pewnie nic mi nie jest, nie ma co się badać i wydawać pieniądze w błoto, a tak naprawdę to jest twoje zdrowie, masz je jedne tylko. Dwa lata temu też tak bym pewnie myślał, że nie ma co wydawać i takie tam, no ale raz na jakiś czas, wcześniej robiłem to co pół roku, teraz stwierdziłem, że zrobię to o trzy miesiące wcześniej i następne badania też zrobię w trzy miesiące później, czyli w okresie właśnie noworocznym, że tak powiem. Głównie to była spowodowana ciekawostka na temat, jak ma się badanie z końca redukcji do utrzymywania masy ciała. Jeżeli chodzi o badania, to wszystko, co chciałem powiedzieć, więc teraz możemy przejść do waszych komentarzy. I dwa komentarze od M X G, najpierw o aparacie słuchowym i, i o tym, że poprawnie mówię i co do tego, jak mam wady słuchu. Dzięki oczywiście za pochwałę. Już o tym nieraz gadałem, jak to wyglądało u mnie. Natomiast napomnę jeszcze raz. dziesięć lat czy tam dziewięć lat chodziłem do logopedy. Na początku bardzo słabo mówiłem, no i nauczyłem się tak, jak nauczyłem. Jeżeli chodzi o gadanie do kamery, zauważyłem poprawę, jeżeli chodzi o mówienie głośno, głośniej i wyraźniej i wolniej przede wszystkim. Znaczy wolniej w tej kwestii mam na myśli, że mam mniej myśli w głowie, co chcę powiedzieć, bo miałem zawsze ten problem, że miałem jakieś zdanie w głowie i zaraz miałem drugie zdanie w głowie i mi się one mieszało w głowie i przez to za bardzo nie wiedziałem, co powiedzieć. Nie, że się jąkałem, bo to też się jąkałem, ale to takie, takie coś było, że nie mogłem siebie wydusić słowa w trakcie zdania i to było dziwne. I takie gadanie do kamery mi to spowolniło w głowie, o to chodzi. To miałem na myśli. Jak mi to utrudnia codzienne życie? Może zrobię materiał o tym związany, chociaż już mam taki podobny filmik na temat mojej niepełnosprawności i bym wtedy jakoś szerzej to opisał, zobaczyłbym, co powiedziałem wtedy i uwzględniłbym to w nadchodzącym materiale. Dajcie znać, czy byście chcieli. I co do tego twojego drugiego komentarza odnośnie mojego kanału i montażu. Rozumiem twój punkt widzenia, jeżeli chodzi o to, że jak kogoś się ogląda i polubiło się właśnie za ten aspekt, jaki był na początku i później coś modyfikuje i przez to zniechęca się człowiek. Natomiast nie rozumiem za bardzo aspektu sponsorów, bo jednak jakby nie patrząc, ja życzę tylko ludziom dobrze, zwłaszcza tych, którym kibicuję. Więc jeżeli ktoś mnie przyciągnął w jakiejś tam kwestii, jeżeli chodzi o oglądanie na, na YouTube'a i on jeszcze później będzie na tym zarabiał, to tylko dobrze dla niego i oby tak dalej. Więc mi to akurat nie przeszkadza, ale zgadzam się z tym, że może to przeszkadzać, jeżeli chodzi o takie profesjonalne przejście na montaż i że to już nie jest to samo co na początku, czyli tak jak w moim przypadku to mogło być, że na początku wiadomo jak było, że jadłem, potem tylko gadałem do kamery bez cięć i takie tam, później dodałem cięcia, potem dodałem jakiś montaż i tak to wszystko zmieniało, aż do tego, że montowałem cztery godziny i męczyłem się z tym tak, tak naprawdę mówiąc. Więc teraz jest bardziej surowiej, mam nadzieję, że taki format Ci się bardziej spodoba, daj znać i oczywiście dzięki za te Twoje dwa komentarze i za wsparcie kanału. I kolejny komentarz, tym razem od Mocznika. Dawno też nie komentowałeś, więc siema. Dzięki oczywiście za Twój komentarz, który no, dałeś dużo pomysłów, natomiast przy moim trybie życia aż tyle opcji nie mogę wykorzystać, jeżeli chodzi o na przykład testowanie innych sportów, ponieważ ja jednak zagłębiłem się w siłownię i to mnie interesuje, chciałbym się tego trzymać, to raz. To kwestia, jeżeli chodzi o zmianę sportów. Nie wiem, czy widziałeś materiał, gdzie jak wygląda mój dzień. Ja ogólnie teraz tak wygląda, mój dzień wygląda w taki sposób w tygodniu. Wstaję o czwartej, nagrywam dla Was oczywiście, montuję wstępnie w domu, montuję wstępnie w pociągu, montuję końcowy etap w pracy, takie pół godziny max. Potem pracuję tam do czternastej trzydzieści, o piętnastej mam pociąg powrotny, jestem w Elblągu o piętnastej pięćdziesiąt, szybko do domu, żeby wziąć rzeczy na siłownię, idę na siłownię, trenuję tam, załóżmy, razem z cardio, jeżeli mam za mało ruchu, to razem z cardio to powyżej dwóch godzin. Wracam do domu tam w okolicach po dziewiętnastej, jeżeli się zdążę tak szybko z tym wszystkim zrobić, bo jeszcze wiadomo, przebranie, ubranie, umycie się i takie tam. I do tej pory jeszcze to tak wyglądało, że szukałem ewentualnie materiału, co chciałbym powiedzieć na następny dzień. I następne oglądam jakieś jeden, dwa filmiki na YouTube'a, czy jakiś serial i idę spać. Spać idę maksymalnie o dwudziestej pierwszej w tygodniu. Ewentualnie tam kilkanaście minut później, jeżeli coś tam tak wypadnie. I tak wyglądał mój dzień, więc jak widzisz, przy takim dniu raczej ten aspekt zmiany trybu życia w tygodniu nie ma szans, jeżeli chodzi o zmianę sportu. Może jeszcze tak myślałem w takim stopniu, że by był na bieżni, miałbym kamerę przed sobą ustawioną i bym po prostu gadał, chodząc na bieżni. Raczej to nie jest atrakcyjna rzecz do oglądania według mnie. Bardziej logiczniejsze jest to, żebym chodził na zewnątrz po prostu i vlogował, natomiast nie mogę się przełamać, żeby gadać do kamery przy ludziach. Może kiedyś, ale też nie wiem, jakbym to miał nagrywać, bo ja chciałbym, żeby ten materiał był do śniadania, do obiadu maksymalnie. I tego samego dnia, gdzie gadam, to chcę, chciałbym, żeby to wszystko było aktualne tego właśnie dnia, który właśnie nagrywam. Nie widzę tego, żebym miał nagrywać coś na zewnątrz i potem to jakoś montować, żeby to było tego dnia. Więc jakbym miał, miałbym nagrywać, to wszystko by było z dnia wcześniejszego, a tego bym nie chciał. Oczywiście dzięki za komentarz, Mocznik, i pozdrawiam Cię. Siema Miłosz, to fajnie, że nigdzie nie uciekłeś. I dzięki, że jesteś. Nie ma za co za odpowiedź. I, po, i napisz mi, co dokładnie masz na myśli w tym momencie, kiedy napisałeś, że przyspieszone jedzenie w trakcie odcinka. Czyli, że tak jak dzisiaj? Potwierdź to w komentarzu, ewentualnie Napisz, co dokładnie miałeś na myśli. I dzięki za komentarz oraz pozdrawiam Cię. I ostatni komentarz od tym razem od Duny. Bardzo fajny komentarz, dużo punktów, jeżeli chodzi o to, co Cię interesuje i jakieś sugestie, jakieś porady. I tak, na początku dziesięć piętnaście minut. Tak właśnie mniej więcej teraz te filmiki będą, przynajmniej będę starał się, żeby tak właśnie w tych okolicach raczej bliżej dziesięciu minut będę chciał się mieścić. Żeby to też nie było jakieś monolo- monologi, to po prostu ma być szybki odcinek, powiedzieć temat odcinka, sekcję komentarzy, chociaż jeżeli komentarzy będzie tak jak dzisiaj, że dużo, no to raczej będzie powyżej dziesięciu minut i zacząłem myśleć nad tym, że jeżeli i na przykład, że sekcja komentarzy będzie dłuższa niż temat odcinka, będę tak, będę tak właśnie zauważał, no to myślę, czy nie zrobić czegoś takiego, że sekcja komentarzy będzie raz w tygodniu i to na koniec tygodnia, czyli w niedzielę. I wtedy zrobię takie Q and A z samymi komentarzami do, do wszystkich odcinków z danego tygodnia. Dajcie znać, czy byście chcieli coś takiego i po prostu wtedy większa szansa by była, że po prostu temat odcinka by był, mieścił się w dziesięciu minutach i sekcja komentarzy by tego nie przedłużała aż tak bardzo. Pora misji. Tak, to się zmieni w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o około dziesiąta, jedenasta. Raczej szybciej jeszcze będzie, ponieważ no, będę wstawał o czwartej, a nie tak jak dzisiaj o ósmej czy dziewiątej. Już niestety to już jest ostatni weekend mojego urlopu i niestety no czuję to w kościach, jak, jak w poniedziałek ciężko będzie mi się wstawało. I dzięki za poradę co, co do ilości montażu. Tak, właśnie przesadziłem ostatnio z tym montażem, to jest prawda. Chociaż fajnie jest to, że chociaż używałem bieżni, żeby jakoś być aktywniejszy w tym czasie. Więc to jest plus taki, że zacząłem myśleć po prostu nad bieżnią wtedy, jak zacząłem dłużej montować. I tak jak napisałaś, będę traktował ten kanał hobbystycznie bardziej, przez co nie będę aż tak bardzo patrzył na te statystyki i po prostu będzie co będzie i tyle. Oczywiście i tak zachęcam do łapkowania w górę oraz subskrypcji, żeby nie było. I dzięki za twoje ostatnie zdanie, że jestem takim kanałem, że przyciągnąłem cię na tyle, że jesteś tutaj na dłużej. I pozdrawiam cię, Duna. I to byłyby wszystkie komentarze. Zobaczymy, jak dzisiaj montaż potrwa. Myślę nad tym, jakie miniaturki też dawać, czy też takie bardziej surowe, czy jednak dalej kombinować z tymi takimi bardziej przyciągającymi miniaturkami. Będę myślał dzisiaj. Zobaczycie, jaki będzie efekt tego wszystkiego. I co ja mam dzisiaj? Trening pleców i bicepsa. Jest bardzo ładny dzisiaj dzień. Ma być w Elblągu maksymalnie trzydzieści dwa stopnie. Wczoraj też było powyżej trzydziestu stopni, więc nic jak tylko korzystać ze słońca. A mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć wam miłego dnia i do jutra.